Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak zdemontować airbaga, kierownicę i taśmę kierownicy w samochodzie Renault Clio drugiej generacji. To jest akurat poliftówka. Wymieniamy tutaj cały przełącznik zespolony, czyli manetki od kierunkowskazów, od wycieraczek oraz całą tą taśmę, ponieważ uszkodzeniu uległa ta taśma i wyświetla się ciągły błąd airbaga. Pierwsze co robimy, to oczywiście najpierw sobie wyłączamy akumulator, czyli odłączamy klemę, żeby nam w trakcie gdzieś tutaj wymiany tego demontażu tego airbaga po prostu nie wyświetlił się błąd poduszki, no albo po prostu dla własnego bezpieczeństwa. Gdy już odkręciliśmy klemę z akumulatora, nie mamy zasilania w samochodzie. Tutaj od spodu musimy zdemontować tą całą plastikową osłonę. Górna część jest tylko i wyłącznie na zatrzaski, czyli ciągniemy ją delikatnie do góry. Ona wychodzi. Ona ma tutaj takie zatrzaski. Natomiast ta dolna osłona jest tutaj na 3 kręty Torx T20. Dwa są tutaj w przedniej części, jeden jest tutaj w dolnej części. Także bierzemy, odkręcamy je sobie tutaj od spodu. Kolejna trzecia śruba jest tutaj po środku. Teraz już mamy poluzowaną tą osłonę. Ona się teraz trzyma tutaj na pilocie od sterowania radiem. Ja sobie to zostawię. Kolejną rzeczą, którą robimy, musimy teraz zdemontować airbag. Airbag jest na takich jakby spinkach, takich zapadkach. Mechanizm działa podobnie jak w innych samochodach. Najlepiej sobie wkładamy kluczyk do stacyjki, żeby nam się kierownica nie zablokowała i kierownicę obracamy o 90 stopni, tak by jedno z ramion było w stronę jakby do góry. Teraz Wam pokażę, jak wyglądają tutaj te airbagi od tyłu. Najlepiej sobie tu postawić koło licznika telefon i dać sobie kamerkę na twarz, wtedy widzicie te otwory. Tutaj właśnie widzicie tą zapadkę, mechanizm odblokowania airbaga. Musicie sobie teraz wziąć płaski śrubokręt, wkładacie go w tą szczelinę od spodu i musicie tą zapadkę podważyć do góry. Jak widzicie, zapadka się odblokowała. Teraz przekręcacie kierownicę o 90 stopni. Tu mamy kolejną zapadkę. Tak samo robimy płaski śrubokręt. Podważamy tą spinkę, blaszkę do góry. Ona się nam odblokowuje. I teraz po prostu ciągniemy go do siebie. Jedna strona, druga strona. I mamy luźny airbag. Teraz musimy odpiąć wszystkie kostki. Co teraz ważne, ja już tu mam powypinane wszystkie te kostki, ponieważ tutaj ta taśma była cała zerwana, ale już Wam pokazuję, jak to wygląda. Mamy tutaj żółtą kostkę i pomarańczową kostkę. Odchylacie airbag. Tutaj u góry przychodzi zielona kostka, na dole przychodzi pomarańczowa kostka. Pokażę Wam to na tej nowej taśmie. Tutaj najpierw jest taka blokada, odblokowujecie ją sobie. Wtedy możecie wypiąć kostkę. Airbag mamy wypięty, teraz zabieramy się za kierownicę. Tutaj na środku widzicie dużą śrubę na Torxa T50. Ja akurat mam taki Torx i wziąłem sobie taką zwykłą przedłużkę i też to odkręcę. Tutaj sobie wyciągacie zapłon, blokujecie kierownicę i po prostu odkręcamy.
Pamiętajcie, jak będziecie wykręcać kierownicę, żeby koła były na prosto. Jeszcze taka rzecz, tutaj jeszcze są dwie kostki pozostałe. Tak, tu jeszcze jest taka szara kostka i czarna. Jedna jest odpowiedzialna za przyciski z kierownicy. Wypinamy też te dwie kostki. Po wypięciu dwóch kostek po prostu szarpiemy kierownicę do siebie. Odkładamy ją na bok. Teraz przed zdjęciem tej osłony blokuje nam tutaj pilot od sterowania radiem. On tutaj jest na taką blokadę, taką zapadkę. Wtedy możemy go swobodnie wyciągnąć. Też bierzemy płaski śrubokręt. Tu jest ta zapadka, którą odblokowujemy i mamy już teraz pilot. Rozpinamy kostkę i mamy już wypięty tutaj pilot. Teraz musimy wymontować cały ten przełącznik. Teraz wypinamy poszczególnie wszystkie tutaj kostki. Nie musimy wypinać stacyjki. Jedna kostka, tutaj jest druga kostka i tutaj znajduje się trzecia kostka. I mamy trzecią. Nasz cały przełącznik jest tutaj montowany od spodu na jedną śrubkę, którą luzujemy i wtedy możemy go zsunąć. Wtedy możemy cały mechanizm wyciągnąć do siebie, do przodu. Teraz nasadzamy naszą nową taśmę. Jeszcze taka ważna rzecz przy zakładaniu tego. Tutaj mamy taką blokadę i ta blokada musi się tutaj zablokować na tym trzpieniu. Jak już tu zablokowaliśmy taśmę, wkręcamy teraz tą śrubkę od spodu. Jak już udało mi się wszystko przykręcić, teraz wpinamy wszystkie kostki. <clears throat> Teraz w zależności od wersji montujemy sterowanie radiem. Teraz nasadzamy kierownicę i wpinamy wszystkie wtyczki. Co jeszcze jest bardzo ważne, jak będziemy nakładali kierownicę, to żeby przewody były u góry, ponieważ tu w taśmie są takie wycięcia, tu kierownice są takie mocowanie, to musi tak równo wejść. Dociskamy maksymalnie kierownicę i ją skręcamy. Podpinamy wtyczkę. Podłączamy airbag. Jak już wpięliśmy kostki z airbaga, podpięliśmy wszystkie pozostałe kostki, teraz musimy docisnąć airbag, żeby tutaj blokada nam się zablokowała. Żeby te zaczepy wszystkie weszły. Sprawdzamy, czy poduszka swobodnie działa, czy klakson działa. Teraz zostało nam skręcić dolną obudowę.
Jak już sobie przykręciliśmy te trzy śruby od spodu, mamy ten plastik dolny cały zamontowany. Teraz montujemy ten górny plastik, który jest na zaczepy.
Po podłączeniu wszystkich kostek airbaga, po przykręcaniu wszystkich plastików, wkręcamy klemę i mamy wymienioną poduszkę. Dziękuję serdecznie za zobaczenie mojego filmiku, zapraszam na mój kanał, lajkowanie, subskrybowania. Na razie.